Jak wpisać pracę zdalną okazjonalną w gratyfikancie nexo, nexo PRO? Pracę zdalną okazjonalną można dodać w module Ewidencja czasu pracy. W menu kontekstowym dostępna jest opcja Praca zdalna. Oprócz pracy okazjonalnej można także wprowadzić zwykłą, tzw. umówioną pracę zdalną. Ustawienie pracy zdalnej okazjonalnej w kalendarzu skutkuje pojawieniem się ikony domku zarówno w kaflu, jak i w podglądzie zapisu. Analogiczna grafika, tylko w innym kolorze, pojawia się dla pracy zdalnej umówionej. Pracę zdalną można także wprowadzić podczas dokonywania zmian w godzinach przepracowanych. W polu sposób pracy można wybrać jedną z trzech wartości: stacjonarny, zdalny oraz zdalny okazjonalny. Sposób pracy można także uzupełnić w widoku okres rozliczeniowy. Warto wiedzieć, że w widoku sumaryczna ewidencja czasu pracy także znajdują się pola związane z pracą zdalną, praca zdalna oraz praca zdalna okazjonalna. Program może kontrolować limit pracy zdalnej okazjonalnej. Praca zdalna umówiona nie podlega limitowi. Podczas dodawania zapisu przekraczającego limit 24 dni program wyświetla komunikat z ostrzeżeniem. Kontrolę limitu pracy zdalnej okazjonalnej włącza się w umowie. Pracę zdalną okazjonalną można także wprowadzić w danych wdrożeniowych pracownika. Pracę zdalną umówioną można wprowadzić bezpośrednio w planie pracy. Dzięki temu będzie ona od razu widoczna w ewidencji czasu pracy.